Montujemy pokrowce. Majster montuje pokrowce z Temu za 50 chyba 4 zł. Ekoskóra z jaj kangura albo z węża strażackiego. Jakby ktoś do Dustera. Ten jeszcze nie jest do końca spięty, on jeszcze leżą. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, jak długo wytrzymają. To jest Duster dwójka. Jaki jest problem? Tu trzeba było powycinać, bo są bez tego. I wiadomo, na zagłówki trzeba było. Ale za 50 zł, za 50 zł, czemu nie? Lepszy niż w Actionie za kurwa 120. Te same na Allegro kosztują pokrowce około 150 zł. Temu powiedzmy 6 dyszek. Pozdrawiam.